Cześć! Jestem Dove Cameron i gram Mal w Następcach Disneya. Takie pazury ze świecidełkami wpadłyby w oko mojemu kumplowi Jayowi. On wiecznie kombinuje, skąd zwinąć klejnoty dla swojego ojca. Pokażę wam, jak prosto zrobić ten efektowny manicure. Potrzebujecie do tego zmywacza do paznokci, ciemnoczerwonego lakieru, złotego lakieru w pisaku, turkusowego lakieru, małego pędzelka do paznokci, fioletowych diamencików i przezroczystego lakieru. Spytajcie rodziców o zgodę i do dzieła. Przetrzyjcie najpierw paznokcie zmywaczem. Dokładnie pomalujcie całe paznokcie ciemnoczerwonym lakierem i poczekajcie, aż wyschną. Małym pędzelkiem, tak będzie wygodniej, namalujcie cienki pasek turkusowym lakierem na końcu każdego paznokcia. Gdy już wyschnie, zróbcie poniżej drugi pasek złotym lakierem. Na wybranym paznokciu domalujcie złote kółeczko na środku złotego paska i poczekajcie, aż wyschnie. Nałóżcie przezroczysty lakier, a zanim wyschnie, dodajcie fioletowy diamencik w środku złotego kółka. I gotowe! Macie świetny manicure z klejnotami. Oglądajcie Następców tylko w Disney Channel. A więcej pomysłów na paznokcie znajdziecie na stronie Disney Channel.